No cześć. No dzień dobry wam wszystkim. Byliśmy na myjce właśnie. Sobota, południe, godzina trzynasta dwanaście. I samochód żeśmy trochę sprzątnęli, znaczy w środku jest dalej brudny, ale podkurzany. I jedziemy sobie teraz na krótki spacerek nad Ren. Z Nadrenu jeszcze nie nagrywałem żadnego filmiku, także nagram. Nie wiem, co pokazuję tam, chcę wam trochę pokazać drogi. Zobaczymy. Tu widzicie, tu jest taka, taki wał jakby i na tym wale są tory. Kiedyś tam jeździły pociągi z, z kopalni. Dzisiaj raczej to jest chyba nieczynne. No. Dobra polityka. Dobra polityka wy... wykorzystałaby te tory dla przewozu na przykład osób. To jest taka... A, mogłem tam jechać. To jest taka trasa yy, między Wesel a Duisburgiem. No jednak to są dość duże miasta i znaleźliby się chętni, którzy by taką yy, koleją w trybie wahadłowym jeździli sobie, bo na pewno pracują ludzie z Duisburga, Wesel, a z Wesel Duisburga. Osobiście znam ludzi, którzy pracują. A kurczę, nie mogę, zapominam cały czas, że, żeby gdzieś skręcić. No tutaj rzeka Emsza, tamte wykopy, które było krótko widać z tyłu, to jest renaturyzacja tej, tej rzeki. W tej dzielnicy kiedyś mieszkałem, tam gdzie ten kościół widać. No trochę kawałek dalej to jest do tego kościoła, ale chodziło się piechotką nad Ren. Idziemy. Dobra, tu skręcę. Tutaj skręcę. Tam widać elektrownię Ferde. Elektrownia jest nieczynna. To jest... O kurde. Och! Sorry za ten wybuch yy, zła, złości. No tu będziemy jechać przez bardzo ładną dzielnicę. Amstab się nazywa ta dzielnica. Ładne domki nad samym Renem. I tu idzie ta linia kolejowa, o której przedtem wcześniej mówiłem. Tu jest ta przebudowa, ta renaturyzacja Emszy. Nagram troszkę.
Wielka budowa. Reklam nie będę robił, no ale efekt końcowy będzie dobry. Tutaj, o czekaj, o tutaj jest. O właśnie, tu wjeżdżamy w tą dzielnicę Amstab. Bardzo spokojnie tutaj jest. Piękne domy. Ładne, bardzo niektóre są tutaj, taki stary dom, bardzo ładny. No ceny też są, ale ładne. Jak wszędzie w Niemczech, jeżeli chciałby ktoś kupić jakąś nieruchomość w Niemczech, to jest bardzo mało regionów, gdzie by, by, gdzie by było tanio. Nie wiem, jak w tej chwili, nie, nie interesuję się w tej, w tym, w tej chwili cenami nieruchomości. Chociaż był czas, że miałem dom i sprzedałem dom. No w tej chwili nie chcę na razie nic kupić. Patrzyłem kiedyś za działką w Polsce, żeby kupić działkę i tam coś postawić w Polsce. No w tej chwili, ale są takie ceny jakieś nie, nie, no nie, nierealne, że zastanawiam się w ogóle, czy opłaca się w takie coś w ogóle pakować pieniądze. Czy to jest inwestycja, nie wiem, chyba, nie wiem jaka inwestycja, na sto lat chyba, albo nie wiem, czy, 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 no nie mam pojęcia. Dobra, będę kończył, będzie, będę tutaj parkował, trzymajcie się, hej, jeszcze coś nagram, na razie.